Spacer wśród wspomnień to cykl wywiadów z mieszkańcami gminy Siechnice. Robimy wywiady z mieszkańcami Siechnic i wszystkich pięknych miejsc w okolicy. Rozmawiamy, wspominamy, czasem przenosimy się w czasie, śmiejemy się i wzruszamy, a nade wszystko zachowujemy cenne chwile. Projekt współfinansowany przez Narodowy Instytut Wolności ze środków Programu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata 2021-2030. Rozmowa z panią Anną.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło, że mogę z Panią przeprowadzić taki wywiad, podcast, ponieważ tytuł podcastu jest Spacer wśród wspomnień z mieszkańcami naszej gminy Siechnice. Chciałabym zapytać Panią, od jak dawno mieszka Pani w Siechnicach i co Panią skłoniło do zamieszkania tutaj, do wyboru akurat tego miejsca na życie.
No powiem szczerze, staż mam krótki, bo mieszkam mniej więcej 1,5 roku. Sprowadziliśmy się wczesną wiosną w zeszłym roku. A o tym, że Siechnice zdecydowały tutejsze lasy. Bo tak się złożyło, że szukaliśmy mieszkania, szukaliśmy większego trochę mieszkania. Chcieliśmy też, ponieważ oboje pracujemy w domu w tej chwili z mężem, to jakby po pandemii potrzebna nam była troszkę większa przestrzeń, a chcieliśmy jednocześnie uciec z dużego miasta, bo wcześniej mieszkałam wiele, no ponad 40 lat we Wrocławiu. I zakochałam się w tutejszych lasach. Tak się złożyło, że kolega, który mieszkał tutaj wcześniej w Siechnicach, wyciągnął mojego męża na bieganie po lesie. Mąż przysłał mi zdjęcie, ja popatrzyłam na nie i powiedziałam, tak, to jest dokładnie to miejsce, do którego <laughs> chcę trafić. Także staż krótki, a powód taki może nietypowy, ale myślę, że wszyscy mieszkańcy chyba, którzy po tych lasach tutaj że chodzą, wiedzą, co mam na myśli.
Czyli najbardziej urzekły Pani tutaj lasy, tak? I to są takie Pani pierwsze wspomnienia, czy jakieś jeszcze inne?
Tak. Tak. To są pierwsze. Dzień po tym, jak się sprowadziliśmy, rozpakowaliśmy rzeczy, poszłam na wycieczkę, żeby sobie pozwiedzać i urzekło mnie to miejsce. Ale też cisza. Bo to jest tak, że ja Nie wiem jak pani, ja w tych małych miejscowościach mam tak właśnie, że jak wychodzę, to widzę właśnie tych uciekających ludzi do dużego miasta. Oni tam jadą pracować, oni jadą tam spędzać cały dzień, a ja po Siechnicach chodzę często właśnie w takich godzinach, kiedy tych ludzi nie ma. I to, co mi się sam bardzo podoba w Siechnicach, to cisza, która tutaj panuje.
Mhm.
Nie ma tego hałasu samochodu, bo wszyscy wyjechali. <laughs> Nie ma hałasu gdzieś tam ludzi, dużych tłumów, co na przykład we Wrocławiu bardzo mocno gdzieś tam mi przeszkadzało. I ja sobie po prostu po tych Siechnicach idę, jest taki spokój, cisza, takie leniwe, leniwe przedpołudnie. Dużo, dużo spraw załatwiam po prostu przed południem i powiem szczerze, że mam takie nieustające wrażenie, jakby byłam na ciągłych wakacjach.
O tak, czyli czy przeprowadzka tutaj zmieniła Pani rytm życia? Słyszę, że tak.
No trochę tak. To znaczy ja ze względu na to, że piszę książki, to zawsze pracowałam w domu, natomiast w tej chwili jest, no, wcześniej było tak, że pracowałam tak typowo, jak typowy pisarz, taki, że mam z rygorem. <laughs> Czyli od którejś godziny rano do którejś po południu, w czasie, kiedy nie było męża, kiedy nie było dzieci.
Mhm.
Teraz sobie troszeczkę to wszystko poprzestawiałam i staram się różne sprawy załatwiać w Siechnicach, które mam do załatwienia właśnie wtedy, kiedy tych ludzi nie ma. Wszystko odbywa się tak leniwie, na spokojnie, bez pośpiechu i powiem szczerze, taki slow life bardzo mi służy.
A czy wydaje się Pani, że Pani już wszystko tutaj odkryła? Czy ma Pani jeszcze dużo do odkrycia?
A nie, <laughs> nie, ja nieustająco odkrywam się i miejsca, i ludzi.
<clears throat> Właśnie, właśnie.
Zresztą nawet same lasy przecież nie wyglądają tak samo, prawda?
Tak,
Wystarczy pójść innego dnia, kiedy mamy inną pogodę, inne światło i można się zachwycić zupełnie, zupełnie inaczej, zupełnie czymś innym.
tak.
A jeszcze bardzo lubię fotografować, więc często chodzę, robię zdjęcia i jestem taka, no, mam tutaj taki swój świat, swoją skocznię.
Też barwy, prawda, lasu.
Tak.
Tak. Inne wiosną, inne latem.
Tutaj mamy też piękne, piękne jeziora. Mamy. To bardzo pięknie na tych zdjęciach właśnie widać, jak on się zmienia, w zależności od tego, jak zmieniam porę roku. I za każdym razem jest tam, no, coś innego mnie zachwyca. Nawet zimą.
Tak, czy Pani ma jakieś plany związane z Siechnicami? Czy chce Pani tutaj długo być? Czy to jest taki przystanek w Pani życiu?
Znaczy, przystanek myślę, że trudno powiedzieć, bo tak nasze życie nas czasami zaskakuje, nigdy nie wiemy, jak się ułoży, nigdy nie wiemy, gdzie wylądujemy. Natomiast chciałabym się zatrzymać na dłużej na pewno. A w tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji rodzinnej, że mamy dzieci już dorastające, więc są pełnoletni, córka 16 lat, więc właściwie pokończą lada moment szkoły, wyfruną z tego domu, więc trudno jest powiedzieć, gdzie za kilka lat będziemy z mężem, ale na razie jakby o tym nie myślę, nie wybiegam tak daleko w przyszłość, cieszę się tym, co jest tu i teraz i związałam się z tymi Siechnicami na różne sposoby, bo też sporo działam tutaj w branży kulturalnej, bo jest i kawiarenka poetycka i angażuję się w narodowe czytania, w różne inne takie akcje organizowane przez centrum, prowadzę warsztaty dla dzieci tutaj w okolicy. Ja więc tak wrosłam bardzo mocno Wcale nie chcę się stąd, że tak powiem, wyrywać, chętnie zapuszczę korzenie.
Świetnie. I teraz może zapytam, czy pamięta Pani swój pierwszy sen w Siechnicach?
Snu nie pamiętam, <laughs> niestety.
<laughs>
Nie pamiętam, ale na pewno nie było to nic złego, tak? Zły raczej chyba zapamiętam bardziej niż dobre.
No, myślę, że tak. A może pamięta Pani, co Pani pierwszy raz ugotowała tutaj w Siechnicach?
W Siechnicach, co gotowałam po raz pierwszy.
Tak, wasz pierwszy obiad tutaj, czy taki posiłek w ogóle?
Pierwszego obiadu nie, natomiast pierwsze święta już tutaj zrobiliśmy, bo myśmy się sprowadzili przed świętami wielkanocnymi i właściwie zaraz były święta wielkanocne, które urządzaliśmy tutaj już dla rodziny.
Mm.
Także wtedy już takie typowe świąteczne potrawy. Ale to, co na pewno pamiętam, to takie pierwsze wrażenie, kiedy wyszłam na balkon, popatrzyłam, mamy akurat tak usytuowany budynek, że mamy zaraz za oknem działki i zieleń. I usłyszałam pianie koguta gdzieś tam w oddali, szczekanie psa bardzo, bardzo daleko, gdzieś tam szum samochodów. I poczułam się właściwie, pomyślałam sobie, właściwie to przeprowadziłam się do miejsca, gdzie jestem, no, nie jestem w wakacjach. Także, że skończę pracę, zamknę komputer, wyjdę na swój balkon i jestem już jak na czasach. Mój syn ma bardzo podobne wrażenie. On mówi, mamo, Siechnice to jest taka prawie nadmorska miejscowość, tylko morza nie ma.
<laughs> No to tak, to rzeczywiście. Czyli tak ten spacer wśród wspomnień, no krótko tutaj Pani jest, ale no wiele Pani jest.
Tak, wspomnień mam dużo miłych wspomnień, tak, bo wiele warsztatów prowadziłam z dziećmi, więc ja te warsztaty wszystkie doskonale pamiętam zawsze.
<laughs> Tak.
I wiele tutaj z dziewczynami działałyśmy, organizowałyśmy różne rzeczy i tą kawiarenkę poetycką. I ja właściwie, no mówię, czuję się tutaj jak w domu.
Czyli bardzo szybko wrosła Pani w gminę Siechnice, tak.
Tak, bardzo szybko, bardzo szybko wrosłam. Jak głęboko sięgają te korzenie, no to kiedyś czas pokaże, ale
A czy zna Pani jakby dalsze miejscowości gminy?
tak, ja byłam w Świętej Katarzynie, tam z panią teraz kontakt, prowadziłyśmy warsztaty z kolei w bibliotece dla dzieci cykliczne, więc poznałam też trochę tam osób.
Tak?
Bywałam w Katowicach, zresztą katowickie lasy też bardzo mi się podobają, czasami sobie robimy z mężem taką wycieczkę właśnie w tamte okolice, także bywam tutaj. To ja to traktuję jako taką całość, nie?
Mhm.
Taką moją małą ojczyznę, można powiedzieć.
No to świetnie, bardzo ładnie. No to bardzo, bardzo Pani dziękuję za wywiad i bardzo dziękuję za rozmowę i myślę, że będzie jeszcze wiele dalszych.
Okazji do rozmowy, tak?
Tak, tak, tak.
<laughs> Ja również bardzo, bardzo dziękuję, a Państwa serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.